Yo, siemano, z tej strony Proplay. E, dzisiaj gram sobie w Minecrafta, jest sezon trzeci Dirty S M P. Zmieniamy nazwę serwera, niedługo dowiecie się na jaką, na razie jest to tajemnica. E, będziemy robić serwer na Discordzie, jeszcze musimy go ogarnąć. Wiem, że teraz wszyscy ludzie będą mi pisać, że jest ten, a tak w ogóle dzisiaj jest ze mną Whitty, jak widzicie. Pixel Junior. Ten nick jest piękny.
U.
E,
Wity U W po pierwsze, a nie.
dobra, może być Whitty U W. Możecie mu strzelić słupka. Przyda mu się, bo zaczyna dopiero. Także... Ej! Ej! Wo- <laughs> Wojtek! Wojtek!
Ale, ale, ale wiesz, że teraz zwaliłeś, bo nie chciałem mówić twojego imienia.
Robi wrażenie. Dobra, i tak ludzie się nie rozpoznają. Przez Discorda przecież Dis- Discord def- de- deformuje głos. Trochę.
Trochę. Tak samo jak na moi, tak samo jak na moich filmach deformuję.
Trochę. Ta. Ja siemanka, z tej strony Whitty. <laughs> Nie, zostaw mnie! Dobra, tu jest baza Wojtka właśnie, tu ma sw- swoje wszystkie koty. A tu Seba Wojtkowi <laughs> zrobił do góry nogami koty. To już w ogóle to są sprawy, ja się nie mieszam. Tak ma Wojtek w środku.
W ogóle Ender Chest wiszący.
No, robi wrażenie.
A po drugie też jestem
Próbuję przeskoczyć przez płotki, dopiero sobie uświadamiam, że jeszcze nie mamy beacona, nie? Właśnie na moim drugim odcinku a propos beacona będziemy rozwalać Withera, żeby zrobić sobie beacona. W ogóle ten lód tutaj z Frostwalkera.
Po drugie, a po drugie jeszcze tego, nie?
Jeszcze co?
Yy, jestem najbogatszą osobą na serwerze na razie.
Tak, bo on siedział całą <laughs> noc w Netherze i kopał debrisy.
Do, czwar- do czwartej no, w nocy jeszcze tylko robiłem rajdów, nie pytajcie czemu.
Ta. Ta i sprzedał mi totema, jak widzicie, a nawet dwa. Jeden już poszedł. To jest nasz portal do Netheru, jak już zauważyliście pewnie. Już go zdesignowałem, wygląda, no, według mnie ładnie. E, to jest mój dom, mój zamek. Tutaj fajnie wygląda, myślę. Mi się podoba. No zostaw mnie! To jest dom Seby. On chciał mieszkać w grzybie. To znalazł se grzyba, postawił grzyba, wyrosnął grzyba i mieszka w grzybie. Proste, proste. Dziękuję. Tu ma... W ogóle po co mu ten komposter tu, jak on tu nie ma villagera? Nie.
Pytaj się, ja wiem po co.
No to po co? A no tak, bo przecież Bone Milla robi. Tak wygląda w środku dom Seby. Przytulnie, miło przytulnie. Tutaj e, w barelu nic nie ma, wcześniej ma buraka. <laughs> Zostaw mnie.
<laughs> No.
Ej, ja dostałem, ty, ty tornsy pewnie masz, co? Bo ja dostałem.
Nie. Nie, wiesz czemu? Bo moja kusza przecież ma piercing.
O, o Boże, zapomniałem o tym.
Dlatego.
No to teraz was oprowadzimy po moim zamku.
Nie.
Jeszcze od razu chciałem pokazać, że to jeden dziewiętnaście, no bo przecież mamy tutaj kebaba, <laughs> znaczy namurzynowe drewno. Ale jest to kebab, piecze się tutaj kebs nam na ognisku.
Boże. Aż, aż się podpaliłeś przez tego kebaba.
Ej, co? No, co tu robią ci villagerzy? Dobra, ja się nie mieszam. Może, mo-, może ich zakopmy, co?
Nie pytaj się.
Niech, niech mają trochę prywatności. E, no i tak, oprowadzamy was teraz po moim zameczku. Wbijaj. Whitty! Whitty! Ej! Ej! Najpierw wieżę i mury! Ha, ha, ha! Ej, w ogóle ktoś mi rozwalił drabinę. X D, czekajcie widzowie. Idę zebrać drewno i to naprawić. Tyn, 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 tyn. Mogę zebrać losowe, bo dr-, nie ma drabin customowych jeszcze, więc zbiorę sobie pierwsze lepsze, brzozowe się trafiło akurat. Przecież mam patyki, jakim jestem debilem.
Yy, czy ty tak możesz mówić?
No, a co?
Dobra.
Nie! Bracie, po co wybuchnąłeś? Bo jakby ktoś nie wiedział, ja jestem po części creeperem. <laughs>
Takim wybuchowym, że jak ktoś próbuje mi wytłumaczyć, to płaczę.
Ta, czasami. Bo już po prostu mam dość go i już to, co on robi, to czasami mnie doprowadza do płaczu po prostu.
A jak się...
On czasami tak nie ogarnia życia, że to, to co on robi, to mnie doprowadza po prostu do płaczu ze śmiechu. A czasami nie ze śmiechu.
Ze śmiechu?
Cza-, a czasami nie ze śmiechu.
No właśnie.
A czasami nie ze śmiechu. No ogólnie no. Norma-, no, normalna przyjaźń. Tutaj trzeba będzie to naprawić. Ale to za chwilę idziemy naprawić e, moją drabinę. Tylko najpierw jeszcze pójdziemy do śmietnika. Bo muszę wywalić niektóre rzeczy.
Jest totalnie zrobiony dziwnie.
Śmietnik?
Przeze mnie.
Ta.
Tak.
A ja zrobię śmietnik taki z mechanizmem. O, prawie bym spadł do lawy X D.
Ja mam parę rzeczy.
Te, te brzozowe deski w sumie mogę sobie zostawić, albo zrobię sobie z nich patyki, a te dębowe sobie zostawię. Genius. Teraz muszę sobie wszystko przestawić, tu sobie dam to. Pyk. I wszystko pięknie.
Dobrze, że mam knockbacka, ale mnie kusiło, żeby cię wrzucić do lawy.
<laughs> Nie.
Nie żartuję.
Nie mówcie, że jeszcze jakieś drabinki są zepsute, czy tylko ta? Chyba tylko ta.
Wszystkie.
Co?
Zobaczę. Tu, tu nic Nie ma.
Tu już w ogóle ktoś zabudował.
Nie ma. Ja.
Pewnie to byłem ja przez przypadek. Ty? To git. No zostaw mnie, no! Czekaj, w ogóle rzucę to jajo. My name is Chiki. <laughs> To było piękne.
Archer.
Dobra, już weź mnie zostaw, mam już pół H P tylko. W sensie pół paska. Także tutaj mamy wieżę, tak z każdej wieży to mniej więcej wygląda, jak widzicie.
No. Kurde.
Jakie się obroniłem? Przecież masz piercing.
Ale nie, bo ja walnąłem z miecza, a ty trzymałeś tarczę chyba. <laughs> O, teraz się nie ma.
No nie! Dlaczego? No weź, bo ja zginę zaraz! <laughs> Tak wyglądają mury ogólnie, można sobie z każdej wieży przejść na mury ogólnie. Siema. No! A Minecraft Manhunt. Schodzę.
No.
Schodzę! A! A! Nie! <laughs> W ogóle tu będę musiał też naprawić te schodki. Weź, bo już mam dwa serca. Dwa i pół serca. E, tu jest ogólnie moje łóżko. Tu mam farmę. Tu jest święty blok dirta, gras, trawa. Tutaj wszystko pięknie. Mały magazynek pod schodami, jak zawsze. Jak zawsze pod schodami się coś trzyma, to ja mam beczki pod schodami, nie? Tradycyjnie. Tutaj jest enchant, też taki najbardziej tradycyjny. Starałem się zrobić, że tu jest ender chest, kowadło i grindstone. Ogólnie ładnie to wszystko wygląda. No zostaw mnie!
Nie cię zostawił.
Tu mam taką ściankę fajną magazynową. No i tak, ogólnie jak to jest zamek, to musimy mieć króla. Królem jest Technoblade. Ogólnie tu postawiłem, jak widzicie, barier bloki. To był jedyny cheat, jaki zrobiliśmy na tym serwerze do tej pory. E, taki porządny w sensie. No bo jakby raz natrafiliśmy na Ancient City, no i no. Jakby, no wiecie, co się robi w Ancient City, poza tym ja miałem dopiero żelazny set, więc no słabo było.
Chłopali. Nie, ty miałeś netherowy, bo przecież ci dałem piętnaście sztabek netherite'u.
A ty no? X D. Jakby tu przez barier bloki nie widać name taga, ale on się nazywa Technoblade, ten świniak. Także tu mamy salę tronową, tu jest taki jakby podłoga craftingowa.
A wiesz, że ja się przestraszyłem czegoś? Wiesz, jak się przestraszyłem?
Co? Jak?
Bo wyskoczył ten komunikat o Minehacie, nie? A myślałem, że wyskoczył komunikat, że cię zabiłem.
A.
I się przestraszyłem.
No bo jakby nie wiecie, bo wy nie wiecie, Whitty ma limit pięciu zabić, bo on wszystko, wszystkich zabijał yy, i psuł nam grę na serwerze, bo to jest friendly serwer, a on kocha P V P.
A ja jestem P V P.
No właśnie, i dlatego dałem mu w końcu limit pięciu zabić. Jak już zabije sześć osób, to po prostu dostaje bana. Na razie nikogo jeszcze nie zabił od tamtego momentu.
Ale jeżeli Ale
Więc na razie dobrze idzie na razie. <laughs> To był dobry plan, żeby to zrobić. Tu włożyłem tego kobla, gdzie ja tego kobla włożyłem wtedy?
tutaj, tutaj.
Tu? Dobra. Eee... Minecraft Manhunt. Y, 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 y. O, noc jest. Chodź spać, bo znowu fantomy będą latać. Zestrzeliłeś mi obraz! Ja cię zabiję.
<laughs> Minecraft Manhunt.
Ja cię zabiję, chłopie. Czekaj, ja sobie naprawię ten obraz.
Minecraft Manhunt.
Ten obraz. Tylko będzie potrzebować bloczków. Bo jakby ktoś nie widział, taki obraz na jedną kratkę robi się w ten sposób. Akurat ja chcę inne. Czekaj jeszcze.
A jeżeli chodzi o mój kanał, to jeszcze ja będę nagrywał Arka i Minecrafta.
Ten może być w sumie. E, no i czasami jeszcze ze mną inne gierki może.
O,
Nie wiem, może jakiś Valorant, może jakiś Fortnite. Za, zapomniany.
nie wiem.
<laughs> Nie wiem, zobaczymy. Dobra, ja idę już grać. Znaczy grać, spać, Boże. Przecież gramy cały czas. Deb- debil Filip. E, muszę sobie naprawić zbroję. Głównie hełm.
A głównie tak, że ja po prostu się tak mocno wyekspiłem, że po prostu sam pokonałem smoka.
Ta. A.
Ale kilka totemów mi poszło. To jak co? Ale totemy poszły.
Wbiłeś do zamku? Zostaw mnie, bo mam chestplate prawie zepsuty. Daj mi jeszcze trochę nederytu za dwa razy więcej diaksów, co? Tak dziesięć sztabek, dam ci dwadzieścia diaksów.
Tak.
Równo dwadzieścia diaksów dostałeś? Dzięki.
To masz nederyt.
Trade complete. Eee, zostało mi tylko siedem diaksów, będę musiał po odcinku do jaskini pójść.
Okej. Chcesz diaksy?
O Boże, i teraz za ten nederyt, tak?
Za
<laughs> Za free?
Co?
Dzięki. I pewnie mi oddasz te, które ci dam. Czekaj, czekaj, co robią te gapy tu?
Nie wiem. Ej, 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 ja ci dałem. Ja ci dałem.
A. To se wezmę ich trochę.
A nie, masz.
O, bloczek cały.
Możesz wszystkie wziąć. Ja mam dwadzieścia osiem.
O, dobra, dzięki. Będę przy sobie je nosił. A netherite leci do Ender Chesta.
Bo diaksy się przydadzą przy sobie mieć, a netherite to wiecie, trochę słabo.
Jest mocno. Też.
Także tutaj ogólnie ten zamek, wszystko, wioska, e, podoba się nam. Zobaczymy, czy wam się podoba. Jak się wam podoba wioska, to zostawcie łapkę w górę, jak nie, to zostawcie suba. E, zobaczymy, czego będzie więcej. Ty, musimy jakoś brzydką zrobić tą wioskę następną, żeby subów nastawiali. <laughs>
Yeah. Ale tak czy siak na kolejnym sezonie odcinku będę mieszkał oddzielnie od wszystkich.
Nie, no nie jestem takim youtuberem. Ta, bo e, Whitty nie lubi wioski.
Tak, bo, bo
Villagerzy ciągle... O nie!
Co?
Czemu?
Ale dlaczego?
Widzowie już widzą, co ja zrobiłem.
Pokaż.
Seba się dowie. Seba się dowie. <laughs>
Holy shit.
Idę to naprawić. Albo dobra, po odcinku. E, ale będzie to naprawione oczywiście tutaj. Nasza wioska się tu fajnie tak prezentuje. Tutaj jeszcze są domki villagerów oczywiście. E, są pomosty ogólnie, tam jakieś domki na wodzie powstaną pewnie niedługo. Może sobie zrobię jakiś taki tymczasowy domek na wodzie.
Bo Filip uwielbia wioski, a ja nienawidzę, dlatego to jest na, nasza różnica.
Ta jedyna w sumie. <laughs> Bo tak to lubimy Minecrafta, lubimy, nie wiem, basen. Albo nie, w sumie mamy jeszcze in, inne różne różnice. Bo ty wolisz mieszkać w zwykłych domkach, takich mega brzydkich, żeby tylko mieć co tam ten, mieć wyposażenie. A ja wolę, żeby to fajnie wyglądało też, nie? I dlatego na przykład sobie taki koks zamek zrobiłem.
To jest
Oczywiście e, dlatego on tak wygląda, bo na tym serwerze jest zasada, która nie zmieni się praktycznie nigdy. Można używać kreatywa do budowania, tak? Wiem, wielu z was sobie pomyśli, że to jest bez sensu, ale po prostu pomyślcie sobie, jak ktoś chce sobie zbudować na przykład domek z sandstone'a, a pustynia jest e, jakieś dwieście kratek stąd i trzeba ciągle zbierać, to po prostu łatwiej po prostu zbudować z kreatywa i wszystko.
miliardów.
E, umówiliśmy się z pozostałymi członkami ekipy, że nie można brać z kreatywa podczas budowania cennych przedmiotów, takich na przykład jak się buduje enchant room, to nie można wziąć ani ender chesta, ani enchantu, trzeba je zdobyć.
Przez to, że tak długo grałem, zbierałem nederyt itemy, to
To, to, wszystko, to wszystko mamy od razu, bo tak naprawdę ten trzeci sezon ekipy Dirty dopiero wystartował jakieś cztery dni temu, albo trzy. Yy, dlatego naprawdę ju-, już przez te awczenie Woj-, znaczy to nie awczenie w sumie, przez to, że Wojtek sobie tam kopał do rana, to
tak Tutaj.
No to już w sumie dla niektórych jest rano. Dlatego mówię do rana, do czwartej nad ranem. E,
No jakby dla ciebie rano to jest jeszcze dwunasta.
no tak, w sumie. Jak ja se siedzę do wieczora i pykam w gierki, nie? Tutaj ogólnie będziemy robić se minigierki. E, tu jest hokej na razie. E, Bleku, Seba, zrobił hokeja, nie? Bo jakby ktoś nie ogarniał, to Bleku to jest Seba, a ja jestem Filip. Jakby macie to w opisie kanału, ale jakby ktoś jeszcze nie wiedział, to tak mówię. <laughs> Um,
Gramy? Na, gramy jedną rundkę?
możemy zagrać, tylko muszę naprawić ten kościół. Czemu ludzie rozwalają wioskę?
Nie wiem.
Dobra.
Siu... Chocia.
Czekaj, tylko ja muszę mieć wolne miejsce w tym.
Gol.
Dobra.
Gol.
Lecimy! O, tego nie można trzymać przecież.
Jest.
Masz to.
Można trzymać.
Musisz od razu po trzymaniu wyrzucić, tak Bleku mówił. Mam!
Co? No,
Jest! Let's go! jeden jeden.
no czekaj, czekaj chwilę.
Od bramki zaczynamy.
Bo miałem tu.
Ja na środku czekam. Gdzie to tam jest? Nie doleciało! Mam! Leci! O!
Ej, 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 co to było?
Jest! Nie obroniłeś.
Co to było? Gdzie to jest?
Nie doleciało, z boku było. O! Wyrzuciłem! Dobra! O! Daj to! Nie! Nie! dwa jeden. <laughs>
Zostaw to, zostaw to!
Jest! dwa dwa! Dobra. Remis. Bo nie chce mi się dalej grać, poza tym już muszę kończyć odcinek, bo już z piętnaście minut nagrywamy. Eee, także zostawcie suba, łapę w górę i ogólnie czekajcie, następny filmik jest u, u Whittiego. Macie do niego link w komentarzu, zostawcie mu subka i łapkę w górę na każdym odcinku, który zrobił. Nie jest ich dużo. Może na ten czas, kiedy tu wrzucam, może ich być więcej niż teraz, ale na razie ma dopiero jeden.
Filip,
Poradnik Zarka. No co?
Filip, zobacz na hokeja.
Co? Nie wnikam. <laughs> To jest family friendly kanał, jakby... Ja nie chcę mieć na filmach ograniczeń wiekowych, okej? Ja, ja wiem, co to miało być. Ja, ja wiem. Ja, ja wiem. <laughs> Ale proszę cię, nie.
Sobie też Raczej wiedzą.
Widzowie pewnie w- wiedzą lepiej od nas. <laughs> Dobra. Lecimy tutaj się pożegnać z wami. Ej, gdzie ty jesteś? <laughs> Jestem przed zamkiem. Dawaj. E, także ogólnie jak czekacie na następne odcinki, to po prostu zostawcie suba z dzwonem, żeby dostać powiadomienie. Ej, <laughs> ja mam F pięć! Czekaj, to tak? Nie, nie wiem. O, dobra, zgasiłem się. Bez F pięć, kurde. Bitka na koniec odcinka? Może być.
Nie no. Ja mam totem założony. Chciałeś bitwę, nie ja.
Nie, zginę. Pół serca.
No właśnie.
Dobra.
To
X D na pół serca! Na pół serca, co jest? Myślałem, że zginę.
po co podchodzisz z moim mieczem, który ma sharpness pięć?
Mój też. Mój ma Fire Aspect dwa, Knockback dwa i Sharpness pięć. A siekiera Sharpness pięć i Unbreaking trzy.
Fire Aspect dwa, Knockback dwa, Looting jeden, Mending, Sharpness pięć, Sweeping Edge dwa i Unbreaking trzy.
O kurde, chłopie.
Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Ile ty expa musiałeś zbierać? A to przecież w tej ekspiarce Endermanów będzie, spoko.
Dużo.
Rozumiem. E, no. Także następny odcinek będzie u Whittiego, na nim będziemy co robić? Panie Whitty? Będziemy walić dzwona.
Chodź.
Widzowie mają.
Hejterów i oczywiście czego? Elytry.
Dokładnie. Ej! <laughs> Walcie w dzwona, widzowie, tak jak my. Pamiętajcie, zawsze trzeba walnąć w dzwona. E, no to co, zostawcie właśnie tą suba, łapę w górę. E, no i co? Niora.